Ile razy Pan Jezus przechodził obok nas, kiedy byliśmy w naszych codziennych obowiązkach? Tego nie umiemy powiedzieć. Myślę, że kiedy przeanalizujemy dokładnie całe nasze życie, albo kiedy pod koniec dnia zaczniemy analizować miniony dzień, możemy dopiero zauważyć, ile razy Chrystus przychodzi na spotkanie z nami. Ile razy w czasie, kiedy jest nam On najbardziej niewygodny, to właśnie wtedy się pojawia. I nie zawsze potrafimy Go przyjąć w taki sposób, jak powinniśmy to zrobić. Zobaczcie, dzisiaj Chrystus spotyka Lewiego. Lewi zostawia wszystko. Jest gotowy, by zostawić całe swoje życie, cały swój interes, swoją pracę, zawód, znajomości, wszystko to, co miał do tej pory. Zostawia na jedno słowo Chrystusa i idzie za Nim. Myślę, że taka okazja zdarza się w życiu każdego z nas wiele razy, a nie tylko raz. I Chrystus puka do naszego serca bardzo często. Przychodzi jako drugi człowiek, przychodzi także do nas czasami właśnie po to, byśmy podzielili się swoim sercem, podzielili się swoją codziennością, swoimi zdolnościami, tym, co robi Lewi, byśmy zaprosili go też do swojego domu, do swojego życia.